Cześć, witajcie z tej strony Mateusz Przebięda. Witam Was w nowym odcinku. Nagrywamy po raz kolejny ze studia. Miesiąc listopad u nas w sklepie to jest czas promocji, wyprzedaży, czas czyszczenia magazynów. W miniony weekend zakończyliśmy akcję halloweenową. Powoli już, już rozmyślamy o tym, jak będzie wyglądał Black Week czy, czy Black Friday. Na pewno taką akcję zorganizujemy w tym czasie, jednak do tego momentu będziemy się Was starali przez cały miesiąc zaskakiwać jakimiś ciekawymi ofertami promocyjnymi. Przygotowaliśmy teraz dla Was specjalną promocję na całą ofertę firmy Timarmix. Wszystkie te produkty będą przecenione o minus piętnaście procent, więc jest to fajna okazja, żeby uzupełnić zapasy zanęt. Listopad, trochę mniej czasu na wędkowanie, więc można sobie pozwolić na stworzenie troszeczkę większych zapasów przed sezonem. Ale oprócz tej oferty promocyjnej przygotowaliśmy dla Was jeszcze dwa specjalne pakiety. Ja je nazwałem roboczo pakiet płociowy i pakiet leszczowy i to właśnie o nich chciałbym opowiedzieć więcej w tym odcinku. Także zapraszam do oglądania. Może zacznę od tego, że jeśli jesteście na bieżąco z moimi pozostałymi filmami, no to zapewne mogliście zobaczyć, że korzystam z zanęt węgierskiej firmy Timarmix. Korzystam z nich od lat. Zresztą pewnie nawet na miniaturce do tego filmu mogliście zobaczyć, że to jest moje zdjęcie sprzed mniej więcej dziesięciu lat, gdy łowiłem jeszcze na tyczkę i już wówczas stosowałem te zanęty. No i przez tych dziesięć lat wydaje mi się, że poznałem doskonale całą ofertę firmy Timarmix i z całej tej szerokiej oferty udało mi się wybrać te zanęty, które w moim odczuciu najlepiej sprawdzają się na naszych e, polskich warunkach. We wszystkich zanętach Timarmix, które mamy w ofercie, przede wszystkim bardzo ważne jest to, że wszystko to, to są zanęty świeże. U nas mamy bardzo dużą rotację towaru. Zanęty, które obecnie posiadamy w magazynie, dotarły do nas mniej więcej na przełomie lipca i sierpnia, a wszystkie pakowane są w zasadzie na bieżąco ze względu na, na wielkość produkcji. Druga bardzo istotna cecha zanęt Timarmix to jest to, że są to produkty niszowe. To jest moim zdaniem bardzo ważne, zwłaszcza w sytuacji, w której startujecie na zawodach wędkarskich. Obecnie na różnego rodzaju zawodach wędkarskich no, najpopularniejsze są jedna góra, dwie mieszanki zanętowe. I uwierzcie mi, że na ten moment korzysta z nich pewnie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent zawodników. Więc jaka jest szansa, że Wy podając ten sam towar, te same robaki, najczęściej mówiąc na tej samej linii, będziecie w stanie się wyróżnić od pozostałych zawodników? No raczej niewielka. I tutaj w sukurs przychodzą zanęty firmy Timarmix. To, że są one niszowe, w dalszym ciągu używa ich niewielu zawodników, daje Wam szansę wyróżnić się na tle pozostałych. I moim zdaniem jest to bardzo ważna zaleta. Po prostu podajecie towar, który Inaczej pracuje, inaczej wygląda, inaczej pachnie. Najzwyczajniej na świecie jest inną zanętą niż te, które w większości są podawane przez innych zawodników, przez co możecie się wyróżnić i dać sobie szansę na ściągnięcie większej ilości ryb w wasze pole łowienia. No i ostatnia bardzo istotna rzecz to są składniki. Jakość składników użytych do produkcji tych zanęt. Oczywiście wszystkie są najwyższej jakości, zarówno jeśli chodzi o te produkty piekarnicze typu bułki, biszkopty, herbatniki, poprzez frakcje oleiste wspomagające intensywną pracę tej zanęty, takie jak słonecznik czy konopia, a skończywszy na różnego rodzaju półproduktach pochodzenia kukurydzianego. No i wszystko to razem wzięte daje bardzo bogatą ofertę wysokojakościowych produktów dedykowane zarówno do łowienia płoci, przez leszcze, a na dużych rybach karpiowatych skończywszy. I teraz możemy wrócić do tematu pakietów zanętowych. W tej akcji promocyjnej przygotowaliśmy dla Was dwa rodzaje pakietów, więc zacznijmy może od pakietu płociowego. W tym pakiecie znajdziecie trzy zanęty, podobne do siebie, bo dwie z nich to są zanęty Timarmix Elite Roach, a trzecia to zanęta Timarmix Elite Roach Black. To są generalnie te same zanęty, one różnią się od siebie tylko i wyłącznie kolorem. Natomiast ich cechą wspólną jest drobna frakcja. Ta drobna, ta drobna frakcja jest wskazana przy łowieniu płoci. To są ryby zazwyczaj mniejsze, takie, które potrzebują mniej sycący towar, więc ta drobniejsza frakcja jest tutaj atutem. Dodatkowo te zanęty charakteryzują się bardzo intensywną pracą w pionie ze względu na dużą domieszkę ziaren, ziaren oleistych, konopi, łuskanego słonecznika. Bardzo ciężko jest zgasić tą zanętę, jej, jej pracę, właśnie ze względu na domieszkę tych frakcji oleistych. Ona praktycznie bez względu na dowilżenie bardzo intensywnie pracuje. No i te zanęty charakteryzują się również bardzo intensywnym aromatem. Jest to aromat ziołowo-czekoladowy. Tej zanęty używałem wielokrotnie na filmach z bardzo dobrymi efektami i fajne w tej zanęcie jest to, że ona jest dobra nie tylko na płocie, ale również kapitalnie wabi krąpiki czy też leszczyki. W tym zestawie płociowym znajdziecie dwa atraktory dedykowane do łowienia płoci. Są to atraktory proszkowe oparte na bazie słodzika, więc one bardzo dobrze rozpuszczają się w wodzie, nawet chłodnej. No i w zestawie tych dwóch atraktorów macie atraktor o aromacie wanilii, czyli najbardziej klasyczny płociowy dodatek aromatyczny, i drugi opisany jako roach. To jest też taki aromat bardzo słodki. Trochę śmietanka, trochę, trochę skopeks, trochę karmel. Bardzo ciężki do zdefiniowania aromat.
No i jeśli chodzi o atraktory, no to oczywiście nie jest to żaden, żadne wunderwaffe, jakaś cudowna broń, która otworzy Wam łowisko, kiedy tych ryb nie ma, ale są takie sytuacje, gdzie mamy ryby, potrzebujemy je pobudzić, niekoniecznie chcemy je karmić, na przykład tak jak teraz w okresach, kiedy ta woda jest zimna i te ryby raczej nie potrzebują tyle towaru, bardziej chodzi o to, żeby je nęcić właśnie, a nie o to, żeby doprowadzić do ich przekarmienia. No to wówczas użycie tych atraktorów naprawdę wydatnie wspomaga efektywność naszego łowienia. Jeśli chodzi o drugi zestaw, no to jest to zestaw dedykowany do łowienia leszczy i w jego skład wchodzą trzy zanęty Timarmix Elite Velence. Sama nazwa zanęty pochodzi od nazwy jeziora Velence, gdzie trzykrotnie odbywały się spławikowe Mistrzostwa Świata. Natomiast ważne jest to, że rybostan, który występuje na tym łowisku, bliźniaczo przypomina ten, który my spotykamy u nas na zawodach. Dominują tam niewielkie leszczyki, takie pomiędzy dwieście a, a czterysta punktów i to właśnie pod tego typu łowienie została stworzona ta zanęta. No nic więc dziwnego, że ona bardzo dobrze sprawdza się na naszych łowiskach, zwłaszcza w rywalizacji zawodniczej. Jest to zanęta o grubszej frakcji, powiedziałbym, że jest to zanęta średnioziarnista i jest to zanęta zdecydowanie jaśniejsza. Jest to kolor taki jasno-brązowy. Bardzo ważne jest to, że to jest zanęta, która jest bardzo podatna na dowilżanie. Przy mocniejszym dowilżeniu tej zanęty ona ma tendencję do mocnego dywadowania, ale nie jest całkowicie zgaszona. W dalszym ciągu ta praca jest taka wyraźna, zauważalna, co właśnie predysponuje ją do takiego aktywnego łowienia. Jest to zanęta, która świetnie sprawdza się na, na zawodach wędkarskich. Masę zawodów wygrałem używając tej zanęty. I co ciekawe, na różnych rybach. Wielokrotnie miałem kapitalne rezultaty używając ją do łowienia kleni, na przykład na kanale w Połańcu. Bardzo fajnie sprawdziła się przy łowieniu karasi. No i oczywiście jeśli chodzi o łowienie różnego rodzaju leszczyków. I w tym zestawie również znajdziecie dwa atraktory proszkowe. Pierwszy z nich, najbardziej klasyczny, jeśli chodzi o łowienie leszczy, czyli karmel. Natomiast drugi jest opisany jako brim. To jest też taka bardzo słodka mieszanka, trochę piernik, trochę melasa, trochę karmel. No po prostu słodki dodatek aromatyczny, ale taki troszeczkę inny od karmelu, który można nawet w trakcie jednego łowienia stosować zamiennie, żeby pobudzać ryby do, do żerowania. Regularna cena tych zestawów to dziewięćdziesiąt pięć złotych, natomiast my przygotowaliśmy dla Was specjalną ofertę. Są one przecenione o dwadzieścia procent, więc ich cena będzie wynosić siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy i dodatkowo do każdego z tych zestawów otrzymacie od nas gratis W zestawie płociowym będzie to biszkopt, czyli najbardziej klasyczny dodatek służący do wzbogacania zanęt płociowych. Natomiast w zestawie leszczowym będzie to gruba mączka piernikowa, również taki klasyk leszczowy, który stosuje się do poprawy aromatyki samej zanęty, jak również dla pogrubienia jej frakcji. Oferta będzie aktualna do końca miesiąca, natomiast ilość sztuk jest ograniczona, także kto pierwszy, ten lepszy. Wydaje mi się, że to może być bardzo fajna sposobność do tego, żeby w dobrej cenie uzupełnić zapasy zanęt Timarmix przed rozpoczęciem przyszłego sezonu. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Wielkie dzięki za uwagę. No i co, zapraszam do śledzenia naszych kolejnych akcji promocyjnych i do skorzystania z tej, o której rozmawialiśmy dzisiaj. Dzięki i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!